Cześć, to znowu ja, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Tego filmu miało nie być, tym bardziej w ogóle o tej porze, ale pojawiły się, są oficjalne zdjęcia zestawów z Harry'ego Pottera na wakacje tego roku. O! Znaczy, jeszcze nie są wszystkie oficjalne, ale omówię te, których nie ma oficjalnych, może w międzyczasie wskoczą, bo już część skoczyła i stwierdziłem, że po prostu lecę na strych i to dla was nagrywam. Dobra, mówiłem wam ostatnio całkiem niedawno, że wyciekły zdjęcia, tylko jeszcze takie, wiecie, z tym znakiem wodnym Confidential, jeśli chodzi o ten zestaw Expecto Patronum, gdzie mamy Harry'ego, Syriusza, dwóch Dementorów i Patronusa. No, to ten zestaw już wyciekł i się pojawił, ale tak szczerze mówiąc to on chyba nie jest tutaj taki najistotniejszy, bo oprócz tego zestawu pojawił się też, którego jeszcze nie ma zdjęcia przeciekowego w momencie jak nagrywam, ale to się może uzupełni. Pojawił się też zestaw z Błędnym Rycerzem, czyli tym autobusem, gdzie jak czarodziej zrobi to nagle puu i pojawia się ten Night Bus i można w niego wsiąść i jechać gdzieś szybko, wyginając czasoprzestrzeń i tak dalej. I tak, w stosunku do pierwowzoru wygląda lepiej, ale nadal ta konstrukcja nie jest jakaś taka wow. Um, ale nieważne, nieważne są kolejne zestawy i te kolejne zestawy są wow i tutaj absolutnie nie przesadzam, nie przeginam. E, Zacznijmy może od tego zestawu z Rogogonem węgierskim, czyli e, Hungarian Horntail Triwizard Challenge i to jest zestaw, który będzie kosmicznie przepłacony i który w mojej opinii jest najbrzydszym zestawem z tej fali nowości Harry'ego Pottera. Dlaczego? Z wielu powodów. To znaczy tak, mamy tam cztery minifigurki i fajnie, bo to są minifigurki uczestników turnieju Trójmagicznego w tych strojach do wykonywania e, tych zadań. Więc mamy Fleur, mamy Kruma, mamy Cedrica i mamy Harry'ego. I okej. Okay. Mamy tam też taki budyneczek, albo nie wiem, co to wygląda. To trochę wygląda jak taki kibelek gdzieś na zewnątrz, w terenie, z wyciętym jeszcze serduszkiem w ogóle. No taka mini konstrukcja, która jest jakby fragmentem dormitorium, a to jest chyba po prostu poczekalnia, gdzie zawodnicy czekali na wykonanie swojego zadania. Jest też złote jajo, no spoko, ale jakby główną atrakcją jest smok. Ja liczyłem, że ten smok, bo tak też mówiły przecieki, jak chyba na targach Toy Fair były pokazane te zestawy, tylko nie można było robić zdjęć. Pojawiły się gdzieś szkice, jakby te szkice potwierdziły design tych wszystkich zestawów, ale zestaw z Rogogonem miał być taki, że Rogogon będzie ewidentnie podobny do Smauga.
No podobny to on jest, tylko że ze Smauga ma to, że ma łeb i ma skrzydła. Smaug w ogóle miał też takie skrzydła zginane, one były jakby takie silikonowe. Rogogon węgierski wygląda źle, jego głowa kojarzy mi się z tymi głowami z walizki Newta Scamandera, tych fantastycznych zwierząt. Tak poza tym on jest zrobiony z klocków, wygląda po prostu jak wielki kurczak. I ten smok mi się po prostu nie podoba. Może sądzicie inaczej, dajcie znać, co wy uważacie o tym zestawie, ale w mojej opinii ten Rogogon po prostu ssie, totalnie. Ale dość pastwienia się nad smokami, kiedy mamy dwa totalnie super zestawy. Po pierwsze chatka Hagrida i tutaj też potwierdza się właśnie ten przeciek z tymi szkicami, że chatka jest podwójna. I co do chatki, zawartość w ogóle jest obłędna. Mamy Hagrida, mamy Corneliusza Knota, czyli ministra magii, mamy Kata, który się nazywał chyba McNary, jak dobrze pamiętam, no i oczywiście Harry'ego, Rona i Hermionę w tych takich um, wyglądach, w tym designie z Więźnia Azkabanu i jest tutaj też figurka Hardodzioba w nowym moldzie, w nowej formie. Chatka bardzo fajna. Zawiera też w ogóle cztery dynie, które wyglądają niesamowicie. Kojarzą się z tymi dyniami halloweenowymi, ale tu są normalne dynie. I dodatkowo jest tutaj też świecący klocek. I ta chatka jest dość fajnie wyposażona, jest naprawdę całkiem sympatyczna. Więc sześć figurek, fajna konstrukcja plus hardodziob dają radę, ten zestaw jest ok. Ale uuu, ps, studzimy po prostu wszystkie emocje teraz, bo jest jeszcze wieża astronomiczna i ta wieża astronomiczna konstrukcyjnie zastanawiam się, czy to nie jest najlepszy element Hogwartu, no bo mamy trzy elementy, czyli mamy wielką salę, mamy ten zestaw z wierzbą bijącą, który jako element Hogwartu jest po prostu słaby, ale wieża astronomiczna wygląda puh, obłędnie, jest naprawdę świetna. Sama konstrukcja, jakby wizualnie patrzymy na ten set i mówimy, kurde, jakie to jest dobre, jakie to jest klimatyczne, jakie to jest potterowe, jakie to jest wow, jakie to jest piękne, niesamowite. I jeszcze jest osiem minifigurek, ale w ogóle tak patrzę sobie, to w środku mamy elementy z balu, czyli to jest zestaw nawiązujący do Czary Ognia. Więc tutaj rodzi się pytanie, czy w kolejnych falach nowości LEGO pójdzie w takim kierunku, że dostaniemy za jednym strzałem zestawy z Zakonu Feniksa, z Księcia Półkrwi i z obu części Insygniów Śmierci, czy to zostanie jeszcze rozbite na dwie fale nowości, bo potencjał jest niesamowity. Więc tutaj zatrzymujemy się w obrębie tych zestawów na Więźniu Azkabanu i na Czarze Ognia. Mamy motyw właśnie tego balu świątecznego. Są tutaj też oczywiście uczniowie i nie tylko uczniowie, bo i nauczyciele poprzebierani za, znaczy za, poprzebierani w stroje takie wyjściowe, wieczorowe. E, tutaj widzę, że też ten zegar ma jakiś mechanizm wbudowany. Coś tam jeszcze można pokręcić, więc funkcji zabawowych będzie sporo. Ten element, tą całą wieżę oczywiście możemy podpiąć do Hogwartu i do tej części Hogwartu z wierzby bijącej. No i mamy tutaj osiem minifigów. Mamy tak, Hermiona w tej sukni balowej, gdzie Wszyscy się dowiedzieli wtedy, że jednak Hermiona może dobrze wyglądać. E, mamy Kruma, mamy chyba Cedrica, jeśli dobrze widzę. E, mamy oczywiście Harry'ego, mamy Rona w tej śmiesznej styluwie. E, chyba też jest tutaj Fleur. E, bardzo ładnie e, wystylizowany Dumbledore e, i opiekunka e, domu, znaczy domu, szkoły tej z Francji, czyli Beauxbatons, chyba tak to się wymawia. Francuskiego się nie uczyłem. W każdym razie minifigurki świetne, cena, jak dobrze pamiętam, to chyba miało być osiemdziesiąt albo dziewięćdziesiąt dolców, więc nieco taniej niż Hogwart. osiem minifigów, naprawdę wow! Więc jeszcze czekam, aż wyciekną te zdjęcia um, kalendarza adwentowego, bo nie wiem, co będzie w środku. No niestety te rozmazane zdjęcia nie były takie wskazujące, jakie tam jeszcze mogą być figurki, bo chyba Harry z Hermioną plus jakieś tam te choinki i tak dalej. Co więcej, nie wiem, czekam na info. No i tak jeszcze omówimy sobie w takim razie ten zestaw, o którym wam mówiłem wcześniej, czyli właśnie ten zestaw z tym, tym Nightbusem i też zestaw... O, dobra, jest też już widzę tutaj oficjalne zdjęcie Expecto Patronum, więc wrócimy do niego. Dobra, są dwa drzewka i kawałek wody. Tutaj ten kawałek wody to jest po prostu okrągła płytka. No i tak, świetna figurka Syriusza, który wygląda właśnie, wiecie, jest w takich łachmanach, jest totalnie po prostu sponiewierany. Harry go będzie zaraz ratował, a dementorzy robią i chcą się ich tam, wiecie, dać im pocałunek. I jeszcze tam w tle ten Patronus. Jeśli rzeczywiście ten zestaw będzie za te dwadzieścia dolarów, o których się mówiło, no to to jest w ogóle strzał w dziesiątkę, bo zestaw z Aragogiem był strzałem w kolano w mojej opinii, był fatalny. Ten wygląda niesamowicie, no i te drzewka są po prostu ładne, a to w LEGO się rzadko zdarza. Dwóch dementorów plus figurka Harry'ego i Syriusza, no i ten niesamowity Patronus. Czego chcieć więcej? To jest niesamowite i wydaje mi się, że też dzięki temu zestawowi będzie sobie można po prostu zebrać większą ekipę dementorów, żeby na przykład zrobić jakiegoś moca, czy też na przykład, nie wiem, otoczyć dementorami Hogwart, bo możemy już zrobić, powiedzmy, te ostatnie części Harry'ego Pottera, więc naprawdę jest moc. No a co do Nightbusa, czyli tego błędnego rycerza, tutaj przyznam szczerze, że jakby ciężko jest mi coś więcej powiedzieć na temat tego zestawu. Mamy tam trzy minifigurki. Um, konstrukcja jest ładnie odstudowana, jest dość ok, ale po prostu jakby bryła tego pojazdu jest szalenie prosta i tutaj nie można było się spodziewać fajerwerków, że nagle będzie takie, wiecie, puch, jakaś erupcja pomysłów, że to będzie takie wow i w ogóle. Więc po prostu ten zestaw jest poprawny. I teraz, gdybym tak miał sobie te zestawy sklasyfikować, to z tych pięciu setów mamy obłędną wieżę zegarową, bo naprawdę ten zestaw bardzo mi się podoba. Bardzo udaną chatkę Hagrida z świetnymi minifigurkami. E, super ten, powiedzmy, no, zestaw startowy, tak, tak go nazwijmy, czyli zestaw z, z Expecto Patronum. E, no i cóż, taki sobie błędny rycerz, który jest, jakby go nie było, ja bym wcale nie płakał. Jeszcze liczyłem, że tam będzie figurka Ponuraka, a z tego co widziałem, to chyba jej nie ma.
No i niestety zestaw, który najbardziej mnie zawiódł, czyli właśnie ten turniej trójmagiczny. Liczyłem na naprawdę pięknego smoka, a to po prostu będzie zestaw, który będzie bardzo przepłacony, który po prostu kupimy po to, żeby mieć, e, no, na przykład błyskawicę, bo widzę, że tutaj miotła jest przerobiona na błyskawicę e, i po prostu cztery minifigurki uczestników turnieju trójmagicznego, no bo ten smok, tak szczerze mówiąc, wygląda w mojej opinii głupio i idiotycznie, ale to tylko moje zdanie. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!